dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, Szwecja. Chciałem Wam pokazać tutaj, że w Szwecji nie nosi się maseczek nigdzie, z wyjątkiem niektórych przychodni lekarskich. Wejdziemy sobie do sklepu, który się nazywa Hemköp i tutaj zobaczymy, czy ktoś nosi maseczki, czy nie. No więc wchodzimy do pierwszego sklepu. Nikogo, jak tu widać, w maseczkach nie widzę. Idziemy dalej, patrzymy. Zobaczymy, co tu się dzieje. Czy ktoś nosi maseczkę? No nie wiem. Wydaje mi się, że nie. To znaczy, powiem szczerze, że wiem. No ale to nie jest film dla mnie, tylko dla Was. Powtarzam, to jest dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jesteśmy w sklepie spożywczym, który się nazywa Hemköp. Ludzie czekają przy kasach. E, nikt nie ma maseczki. Tutaj pan pomaga ludziom obsługiwać kasy takie samoobsługowe. Też nie ma maseczki, jak widać. Także jest spokojnie. Halo?
Min vän. Hallå? Den vägen.
A, denna vägen, okej, jättebra. Pan mnie upomniał, że tędy nie mogę wyjść, bo nie robiłem zakupów, więc muszę przejść po prostu przez kasę. Bo to były kasy samoobsługowe, które się otwierają automatycznie po zeskanowaniu e, pokwitowania, że się zapłaciło za e, produkty.
Tutaj widzę jednego pana, który ma maseczkę. Jeden, jedyny. No ale wszystkich innych, których tutaj widziałem, to nie mieli. Także spoko. Tutaj się nic takiego podejrzanego jak w Polsce nie dzieje. Podejrzewam, a to jest tylko moje podejrzenie, że gdybyśmy pojechali do jakiegoś innego kraju europejskiego, to ludzie pewnie by tam maseczki nosili. Ale założę się, że ich przemysł, handel jest w większym stopniu otwarty niż polski. No bo tu chodzi o to, żeby upadły wschodnioeuropejskie rynki, żeby można było je przejąć. Jak widać, na ulicach też nikt nie nosi żadnych masek. Tutaj jacyś rowerzyści właśnie biorą swoje rowery. Idziemy, zobaczymy dalej. To jest miejscowość około osiemdziesięciu pięciu tysięcy mieszkańców. E, ostatnio nagrałem filmik, e, gdzie e, ludzie, Szwedzi, e, w parku e, grillowali, oglądali sobie z różnego rodzaju zwierzątka. E, I to było skrytykowane, że tak, wiesz, u nas w Polsce to w parkach też się chodzi bez maseczek. No ale jakiś tam pan powiedział, weź cwaniaczku, tak do mnie się zwrócił, e, pokaż nam, co się dzieje w centrum miasta. Sklep e, odzieżowy, ale tutaj się niewiele dzieje, tam tylko dwie dziewczyny, też bez maseczek. No to idziemy dalej. No wobec tego, skoro ten człowiek tak do mnie powiedział, no to chciałem mu, chcę mu właśnie pokazać i wam też, że w centrum miast, w sklepach spożywczych nikt nie nosi maseczek. A zaraz wejdziemy sobie do pubu, popularnego pubu w Szwecji, nazywa się Harrys. I tu zobaczymy, czy ktoś siedzi w maseczkach, czy stoi w maseczkach, czy kupuje. Jak widać, panowie sobie piją piwo. Nikt, nikt kompletnie maseczki nie nosi.
Także to nie jest blef. Dzisiaj jest dwudziesty trzeci, e, powtarzam, dzisiaj jest dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego i generalnie, e, jak widzicie, nikt tutaj maseczki w ogóle nie nosi. Muszę grać trochę głupa i rozglądać się gdzieś tam w inną stronę, żeby się nikt nie kapnął, że w ogóle nagrywam, żeby wyglądało to na zwykłą rozmowę telefoniczną, ale, ale sami widzicie, że tutaj maseczek nikt nie raczej nie nosi. W pubie tutaj nikogo nie widać. Ludzie piją piwo, siedzą po kilka osób przy jednym stole. Wiem, że w kaferiach, w kafeteriach niektórych wprowadzono chyba przez jakiś czas, czy, czy coś, że ludzie mają siedzieć po jednej osobie przy stoliku, ale w tej chwili wszyscy siedzą przy stolikach sobie tak jak chcą, całymi grupami, całymi e, rodzinami i nikt się tym w ogóle nie przejmuje. Dobra. E, idziemy, idziemy, idziemy dalej. Pójdziemy sobie kawałek dalej e, do jakiegoś innego pubu. Na chwilę to spauzuję, żeby ten film nie był zbyt długi. E, chociaż nie, nie muszę, bo ten e, kolejne, kolejne miejsce, które odwiedzimy, jest bardzo blisko. No więc... Oj, wieje trochę. Dzisiaj jest bardzo silny wiatr, także muszę sobie mikrofon zakrywać. Co tutaj by obejrzeć? O, tu jest jakaś restauracja. O'Learys. Ja tu nigdy nie byłem. Zobaczymy. Powtarzam, to jest piątek, dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Personel chodzi bez maseczki. Ludzie to samo. To jest dosyć duży pub. O tej godzinie tutaj jeszcze jest pusto, ale za parę godzin tu się będzie gotowało. Także się przekonacie, że po prostu bardzo dużo się dzieje. I ludzie się normalnie zachowują. Chodzą do restauracji, chodzą do sklepu, nie noszą maseczek, ponieważ cała Europa zachorowała na jedną wielką pandemię psychozę. Dlatego, dlatego Szwedzi też są troszeczkę tacy ostrożni, trzymają dystans i tak dalej. Ale jak się spotykają, nagle wszyscy o tym dystansie zapominają.
No to nie ma zbyt dużo ludzi, jak już powiedziałem, godzina jest za wczesna. Ludzie jeszcze dobrze do domu nie powracali, żeby się przebrać. No ale jak widzicie, ludzie chodzą bez maseczek. Tutaj jest pod tym względem całkowita swoboda. Kolejni ludzie bez maseczek. Nie chce mi się już dalej tam łazić gdzieś po jakichś, po jakichś centrach handlowych, bo tam to jest oczywiste, tam nikt nie, nie będzie miał maski. No chyba że e, pojechałbym do jednego e, takiego dużego centrum handlowego, ale czy jest sens? No sami widzieliście, że byłem tutaj w jednym pubie, w drugim pubie. Ludzie siedzą, e, piją piwo, jedzą jakieś tam obiadki i generalnie nikt tutaj żadnych maseczek nie nosi. Więc wszystkich tych, którzy mnie tak strasznie krytykowali, serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że się nie obraziliście na mnie, że jednak no nie zaspokoiłem tych waszych, tej waszej potrzeby zdyskredytowania mnie, że ja nagrywam tylko w parku i gdzie ludzie chodzą bez maseczek, a w centrach i wszędzie, że niby chodzą w maseczkach. No jak widzicie, nie chodzą i nikt się w ogóle tą pandemią tutaj za bardzo nie przejmuje. Wiadomo, że strach udziela się wszystkim. Jak ktoś powie, że ktoś puścił gdzieś gaz, no to wszyscy się będą bali. W, całe, w całej Europie wszyscy mówią o zajebistej pandemii. No i się okazuje co? Że, że ludzie się zaczęli bać, bo inni się zaczęli bać. Polskę podawano za, na początku za wzór, jak się potem okazało, kompletnie bez powodu, bez przyczyny. Polacy zam pozamykali swoje biznesy, a właściwie pozamykano im biznesy. I, no i generalnie Polska się chyli ku upadkowi ekonomicznemu. No ja tego dobrze nie, ja tego, do, ja tego pozytywnie nie widzę. Tutaj pani też bez żadnej maseczki, druga pani, trzecia pani. No nie ma sensu w ogóle nawet chodzić więcej wyda i tracić czas na tego typu sprawy, jak filmowanie sklepów, sklepów, centrów handlowych, w których i tak ludzie chodzą bez maseczek. No, ja nie wiem, już ta maseczka, słowo maseczka już mnie po prostu w ustach rośnie jak, nie, jak jakieś obrzydliwe jedzenie.
Naprawdę, chodzi o to, żeby was przejąć. Tam w Polsce przejąć nasz kraj. Szkoda, że inni tego nie robią w innych krajach, nie nagrywają takich filmów, bo moglibyśmy to po prostu, słuchajcie, pokazać naszym kochanym rodakom w Polsce, że wcale nie jest tak źle. Ja widziałem, dostawałem e, wiadomości, że u nas w Danii to też tak samo jest, że zero jakichś tam maseczek, że u nas tam w Anglii też tak samo jest, że zero maseczek. No są kraje, gdzie ludzie więcej noszą lub mniej, ale jak widzicie, tutaj się nikt nie przejmuje. Tu idzie grupa młodzieży. No generalnie wyszliby na dzięciołów albo jakichś e, przypałów. Gdyby w takiej maseczce szli, to generalnie żadna dziewczyna nie chciałaby z takim pajacem gadać. No bo no generalnie samica może mówić co chce, e, ale zawsze wybierze e, samca, który jest silny, e, a nie samca, który jest przestraszony, który nie ma swojego zdania, a jak już ma swoje zdanie, to takie, które jest dopasowane do większości. Zawsze byliśmy narodem bardzo walecznym. Nie wiem, co się stało, że ludzie, którzy, że ludzie, potomkowie Polaków, którzy potrafili kiedyś walczyć w powstaniach różnego rodzaju, w powstaniu warszawskim i tak dalej, czy listopadowym, czy jakim, właściwie przeważającą siłą wroga, a w tej chwili, a w tej chwili boją się chodzić bez maseczki. Ktoś powie, że a wiesz, no bo to chodzi o, chodzi o to, że, że nie chcemy płacić mandatów. Słuchajcie, pieniądze, które zaoszczędzicie, i tak niedługo będą gówno warte. Także jeżeli chcecie, żeby te pieniądze były coś jeszcze warte, to lepiej zacznijcie walczyć teraz, bo potem będzie za późno. Szkoda, że tu nie ma żadnego policjanta, bo bym chętnie porozmawiał z nimi, z policjantami, co oni o tym sądzą. No, zdarzyło się tak, że raz rozmawiałem z policjantami i powiedziałem mu, że polska policja nosi maseczki, dlaczego wy nie nosicie? To powiedzieli mi, polska policja, co mogą nosić nawet kubły na śmieci na głowach, my nie będziemy nosić. Tak mi powiedział szwedzki policjant. Więc gratuluję, polska policjo, sukcesu. Wyszliście na kompletnych idiotów, śmieją się z was za granicą, a wy myślicie, że robicie dobrą robotę. Good fucking luck. Także, panie i panowie, żegnam was tym pozytywnym akcentem, tym optymistycznym akcentem, że są miejsca na świecie, gdzie jest normalnie. Ja teraz idę do sklepu, po czym, po czym wsiadam w samochód i jadę do domu. No i mam nadzieję, że wasze maski zaczną spadać, a zaraz po tych maskach zaczną spadać maski polityków. Na razie trzymajcie się, cześć.